Siema, siema, jestem TopMiner, zagrałem sobie Five Nights at Candy's Remastered. Przechodzimy noc siódmą. Dokładnie tak. Wchodzimy w Extras. Jak widzicie, tutaj jest ten Candy, Kindy, Chester, Penguin, Blank, o to, dobra. Zostawiamy tak. Wyciągam telefon, zrobię zdjęcie. Działa. 15 0. Mam! Udało mi się! Mam, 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 mam. Ma numery. Dobra, wchodzimy w Castle Night. Dobra. Ma numery. Blank Sergeant ma 0, to dam na... Tu ma 15. 7. To jeszcze... Dobra, o pingu jeszcze. Dobra, nie wiem, czy w ogóle to jest ten kod, nie wiem. Wchodzimy i patrzymy. Noc siódma, niebieski napis jest, dobra. O, niedziela, dobra. Teraz patrzymy teraz. O, nie ma! Dobrze nie jest, dobra. O, to jest ten Candy, widzicie? Jaki... Ty. On jest fioletowy. Patrzymy. 3, 2, 1. Matko, patrzcie! Teleportował się jak Enderman. Oh my gosh. To było trochę dziwne. Ukryta noc. Właśnie o to mi chodziło. Fioletowy napis, dobra. O, patrzcie. Jest ten Candy. Dobra. Patrzcie, 13 kamera. Patrzcie. Przypomina trochę na Fightan Candy'ego, dobra. Patrzcie. Tak się to robi. Ale fajne. To pierwszy raz to robię. Tu jest. Na chwilę idzie spać i się teleportuje gdzieś. Ty, widzicie? Don't kill. Patrzcie. Ciekawe, jaki farciak jest z niego.
Czekaj. Dobra, patrzymy na niego. O, tu jest. Jak jest wyłączany, to od razu się patrzy na niego. Tak jak z tym. Okej. Jaki fioletowy jest. Cały fioletowy. Dobra, jest pierwsza w nocy. Tu jest. Ale się teleportował. Dawaj dwójkę. Szybko. No tylko ja muszę to wtedy zmontować jeszcze. Dobra, dobra, gdzieś poszedł. Dobra, mamy go. Mam go, mam go. To inaczej to wygląda. Jak nie wiecie, że mam też koty w domu, tylko że szaleją trochę. Tu jest. Gdzie on jest? Nie! Jezu! Dobra. Nie wiem, co to znaczy to. To jest fioletowe. Trafiłem go. Teraz sobie tej baterii. Oj, ostatniej chwili. Dobra. Nie, gdzie teraz?
Dobra, nieważne. Pozwolę. To chyba stąd. Wreszcie cię mam. Wywal to. No, zaraz zaczniemy od nowa. Tylko patrzymy na niego. Czy on nie zginął. Zniknął. Zmień to szybko. O, jest trzecia. 38 baterii zostało. Ale duży łeb. Tego jeszcze nie było na tym odcinku. Z tej gry. Ale otworzył twarz. Dawaj czwórkę. I zmień to w ogóle. Na czerwony. Dobra. Jest na razie dobrze. Obserwujemy go. Dobra, nie masz. O, trafiłem. Headshot. O, tu jest. Ukręcił łeb. Dobra. Jak on walę w to, to od razu, no, od razu baterię mi zabiera, widzicie? Tutaj jest. No, zostawiam tak. Matko, zniknął. Widzicie, o to nie chodzi. On to od razu zabiera. Nie, jaki? No nie. To już po mnie. Otwieraj. No, zostawiam tak. Piąta. Nie dam On od razu zabiera minuty lub godzinę. Ech, tak to układ wygląda. Takie są numerki, które idzie na Shadow na Candy'ego. Dawaj jeszcze raz. Teraz muszę naprawdę uważać. Dobra. Jest. Dobra, włączam tu. Połowy fioletowe to jest. Widzicie? Jak to odblokuję, to będę miał na Castle to grać. I wtedy zobaczę, ile jest rad. Ups. Patrzcie, prawie cały. Na razie wyłączę energię. Morda w kubeł Shadow Candy. Napiszę w komentarzu, to jest ten napis, w ogóle bo nie wiem. To jest on angielski, tylko że nie chcę go powtarzać. Typ. Nul się nazywa ta kamera. Pierwsza. Nie jest źle. Obserwuję go. O, trafił. Trafiłem go. Gdzieś tu jest. O, tu jest. Tutaj był ten, tutaj Mark Player tu był. Ten z innego kraju. No nieważne. A tu jest. Od razu nie patrzyłem, gdzie to jest. Teraz gdzie on jest? O, tu jest. Ups. Dobra, zamykam. Teraz z tamtej strony O, tu jest. Mango. 65 baterii zostało. Nie jest źle, dawaj trójkę. O, tutaj widać. Hehe. Zauważył mój ruch. Może tu. Tutaj jest ten pluszowy candy. Przypomnę to na Fine Time Candy. Napiszę w komentarz podróbka Fine Time Candy'ego, to przynajmniej wam serducho. O, tu był. Przecież to był. <laughs> Nigdy mnie nie złapiesz. Dawaj czwórkę. Szybko. Jest potrzebna czwórka i piątka. Jak na razie muszę go poobserwować, żeby mnie nie dopadł ten. O, tu jest ten wariat. Dobra. Nie jest źle. O, tu jest. Też można też go łapać, tylko że no, jak jest tak ciemno. Widzicie? To światło to jest wyłączone. O, tu jest. Fuck you, ty kocie. Dawaj czwórkę szybko. Patrz, mogę tym ruszać. To jest papierowy Candy Shadow. Jest czwórka, to jest piątka. Dobra, zamykam. Nie wiem, kto który. On złapał. Oberwał. Mam cię. Patrzcie, jak ten ruszam, to od razu tak. Dobra, zostawiam tak, żeby tak lepiej widzieć. Dobra, to zamykam ty. Oberwał. Spróbuj jeszcze raz to zabrać, to pożałujesz ty. Ty głupi kocie jeden. Ja ci, jaki złodziej po prostu.
Tu jest. No, zostawiam go. Dobra, jest piątka. Dawaj szóstka szybko. No, się tak trochę postoję. Uciekł? Nie, jeszcze nie. Dobra. Dobra, uciekł. Jaki złodziej! Widzieliście to? A po co zabiera dużo baterii? <sighs> Nie wiem, który to raz. Dobra, tu... Nie, no dobra, jeszcze raz. To jest trzeci raz. Która godzina? No niech to. Potem muszę to zmontować jeszcze. Nie wierzę, że po prostu nie mogę go wiedzieć, gdzie on jest. Mam cię wreszcie. Muszę postarać się lepiej. Potem muszę to zmontować. Nie wiem, ile to nagrywam. Jakoś z 30 minut. Albo 20 minut. Dawaj jeden szybko. Kurna, ale to długo to zajmie. No, że wyłączę. Tak jakbym Freddy'ego dotknął ten nos. Pokazywałeś mi już to, Shadow. O, jest pierwsza. Dawaj dwójkę szybko, bo nie wytrzymam. Potem muszę to zmontować jeszcze. Sam, po prostu powinien sam montować te filmy. Dobra. Patrzę, żeby nie wpadł do tych drzwi. Jakiś. Już dwa jumpscary od Shadow Candy'ego dostałem. Znaczy nie wpadł do mojego pokoju. O kur... Sorry, że powiedziałem tak.
To pierwszy raz to robię, który rad nie pokazał te numerki. O, jest. Oj, zniknął. Tu jest. Jest na razie dobrze. Jest w swoim pokoju. Ty, cholera. Tutaj rad jest. A co jest jego jest ten Shadow Candy. Czyli ten wirusowy kot. Dawaj trójkę. Jest potrzebna trójka. Trójkę, trójkę dawaj, panie. Dobra, zamykam. Nie wiem, gdzie on jest. Widzicie, że on zabiera dużo baterii. Teraz ten Shadow Candy to od razu przesadzam. O, dobra. Gdzieś znalazłem go. A tylko nie zamykaj. Dopadłem go. Teraz światło jest potrzebne. O, tu gdzieś był. Albo oberwał. Tu jest! Niech to. Gdzie on jest? Teraz muszę go znaleźć najszybciej, żeby nie wybił mi dużo baterii. To jest zabrał, ale to nic. Komentarz TopMiner dasz radę, to przyjmę wam serducho. Zaraz kończę tą grę i zamykam sprawę z tym Five Nightsem. Na razie jeden fangame może wystarczyć. Jeśli dacie komentarz, który mogę przejść jeszcze tylko drugiego fangame'a, to i nie ma wyboru, który muszę go przejść. Znaczy się pilnuję. Dawaj piątkę. Mogę ten ruszać, dobra.
Ja będzie jakiś ćwiak, to go uduszę. O, tu jest. Ona się parę minut śpi i rusza na mnie. Dawaj piątkę, a nie czwórkę nadal. Dobra, zamykam. Teraz czeka na szóstkę. 17 baterii są, to nie jest źle. Okej, zostawiam tak. Ech, nul, nie wiem, co to w ogóle znaczy. I się zapomniałem teraz. Łoż ty złodzieju! No nie wierzę, zabrał mi dużo. Gdzie ty jesteś? O, mam cię. 3 baterie, dawaj szóstkę. Nie będę tak ciągle ruszać. Mam cię. Szybko tu. Jest! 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 Udało mi się! Odblokowana kamera 13. Nie jest źle. O co się będzie działo? Co to jest? Patrz jakie... Ale kostium. Ale endoszkielet. Krabat. Czerwony krabat.
I feel that time is bleeding from my hands. I don't know if I'm going insane or something. Nothing works.
Posłuchajmy, co on gada.
I know it should work, but it just doesn't. It's like he's... I guess I just need to sleep. As much as I hate having to spend my time like that.
Ty, Zara, to jest Candy.
Unconscious and lifeless.
To inaczej wygląda. Patrzcie, jakie ma zęby.
Like him.
Takie srebrne, ale oczka.
I won't stop until he's absolutely perfect.
On jest tak jak podobny do Funny Time.
End of audio log.
Bu? Tego jeszcze nie było w odcinku. O, trzecia gwiazdka jest źle. Nie, przepraszam. <laughs> Jest, dobrze, dobra. Wchodzimy jeszcze raz zobaczyć. A, ci od razu, jeśli będzie kolejny odcinek. Ale najpierw zobaczmy to. Najpierw zobaczmy cast. Zobaczmy sobie. O, patrzcie, jest 13. Akurat. Jeśli wam się spodobał ten odcinek, dajcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Dacie w prawym górnym rogu. Dziękuję. Siema!
Again.